Cześć, z tej strony Gacek, witam w pierwszym odcinku Zagrajmy Osmanem na Kaiserreichu w Hearts of Iron cztery. To jest Kaiser, od razu mówię, że to jest podstawka Kaiserki, to nie jest żadne Kaiser Reduxy i tak dalej. Z tego se-, akurat z tego nie było serii, no ale przez to, że była na Kaiser Redux czy na czymś innym, no to części eventów siłą rzeczy czytać nie będę, no bo y, już się czytałem, więc drugi raz nie ma sensu. I jeszcze zanim zaczniemy, to szybko komentarze. Y, właśnie Mateusz Aczkowski, że chciał Kebabiniego, tak samo Oskar, tylko jeszcze Oskar sugeruje następną serię Old World Blues nacją Gorgonami, ale ja jednak wolałbym H P L-a. Potem <laughs> tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa okiem mu się od razu skojarzyło, że, że, że ze cywilizację znowu będę nagrywał, ale nie, spokojnie. No i jeszcze tutaj Kawa dał taki komentarz dla statystyk. Także dobrze, przechodzimy, tutaj mamy od razu okienko powitalne, już mamy zero piętnaście, to wciąż jest beta. I powiem wam, o panie, ten Osman to ma, bo widzicie, możemy tutaj takie rzeczy, że możemy ten rekrutować oddziały, możemy administrację instalować, możemy stan wojenny ogłosić. O, i tutaj mamy, jaką mamy niestabilność, mamy na przykład low, ale czekaj, to nam obniża, nie, nie obniża. Czekaj, czekaj. Mustafa, higher local instability. Czekaj, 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 nie, tu jest very low. Tutaj very low, low. Ale czekaj, bo to będzie nam... Hmm. W ogóle jak mamy mapę unrestu? Aha, tu mamy jakiś unrest. Yy, civilian. Tak. Nie, ale wszędzie ma być. Tak, wszędzie ma być civilian. I wszędzie ma być civilian. I teraz tak, aha, tu jest medium, a medium to jest minus dwa i pół. Okej, nam się Kurdowie buntują i na Cyprze. Dobra, to ta dywizja na Cyprze na pewno zostanie.
Anlaşıldı.
Chociaż ja widzę, że ona to taka gówno dywizja, a ja mogę template... Właśnie, bo gramy na limiterze też dywizji, że wszyscy mają. Aha, tylko ta ma artylerię, ale nie, ona tamta ma więcej ten.
Anlaşıldı.
Dobra. Yy, mamy trzydzieści pięć dywizji.
Anlaşıldı.
Nie na kawalerię, tylko na tą zwykłą piechotę. Poproszę, cyk, dziękuję. Yy.
Tylko tak, ty masz garnizonować tą wyspę. A nie, w sensie o.
Tamamdır.
I damy ci jeszcze jakiegoś generała. Yy... O, czekaj, czy to jest... Czekaj, bo tu jest gdzieś jest ten Atatürk. Ale nie ogarniam, nie wiem, ciebie damy. Dobra.
Tamamdır.
Yy... To może pomiędzy odcinkami ogarniemy. Dobra, po pierwsze na pewno trzeba lepszy, lepszy karabin. To i jeszcze badania. O, tak jak mówię. E, Osmani to jest kupa. Jedna wielka. Mamy tutaj w ogóle takie śmieszne, śmieszne coś i tutaj wszystko to gwarantujemy też. I to jest nasz międzynarodowy mandat. I to ma drzewko. I bardzo duże drzewko. I ma ten, i, i Żydzi tu przypływają z całego świata. I to, i to jest jeszcze nasz puppet doszedł, to jest ten Ottoman Emirate. I mają nowe drzewko, chyba takie większe. No. W ogóle tutaj zyskaliśmy połowę, o co to jest? Stability of the Realm. A, o, okej. Yy, czekaj, ale nam to, to... Nie, nie zbija nam jeszcze. Aha, bo nasz sułtan daje piętnaście procent stabilności. Okej. Dobra, co możemy? Tego nie możemy. Czekaj, mamy jedyny fokus możliwy edu- Ministerstwo Edukacji? No dobra. Oj. Dobra, głosujemy. Jeszcze w ogóle tu mamy jakieś decyzje. War propaganda, centralizacja syryjskich ziem. O Jezu. Integracja jest w procentach. Centralizacja, o, expand Timar System, co to da? Unrest increase. No tego bym nie chciał. Integracja o pięć procent. To się możemy... Increase Ottoman Gendarmerie. Uuu, to jest fajne, to jest fajne. To na pewno jest fajne. Building slot, integracja. Możemy wysłać misję wojskową. Aha, karabiny możemy im dać. Do Muscat. Znaczy, aha, bo tu też jest nasz puppet? Nie. To jest nasz puppet, Ottoman Emirate. Właśnie, a jak wygląda drzewko Muskatu obecnie? Aha, że mogą być jeszcze naszym puppetem, okej. A ja bym wysłał i tu. A, wszędzie wyślijmy. To chcemy. Decrease. A, zrób to też. Y, to nie, bo to zwiększa unrest, tego nie chcemy. Na pewno potrzebujemy militarek.
No tyle wystarczy. Nie mamy surowców, o Jezu. Dobra, od, od naszego byłego sojuszu, znaczy byłego, w sumie obecnego. Chyba, tak to można ująć.
Tamamdır.
A nasze armie podzielimy tak... Kurna, nie to, nie ten guzik.
Anlaşıldı.
Na pół.
Anlaşıldı.
Zaraz też puścimy muzykę.
Tamamdır.
Ja wiem, że to już sześć minut minęło odcinka, ale to jest odcinek wprowadzający.
Evet.
Yy. Nie wiem, ciebie damy tu.
Tamamdır.
Ciebie damy tu. A, w ogóle mamy tu jeszcze papeta. Zapomniałem powiedzieć, mamy takiego wspaniałego papeta, tylko niestety on drzewka nie ma. I Gruzja dostała drzewko. Więc macie, macie wielkie drzewko. Yy, potężne drzewko tej Gruzji. Że króla mogą sobie George'a zrobić. Koalicja króla George'a. I państwowe media i tak dalej. Ta Cyrenajka ma takie, takie fajne. Zjednoczenie Libii. Mm, mm, mm. O, komunizm, znaczy syndykalizm. A, i jeszcze wam pokażę, bo tu jeszcze Francuska Republika dostała drzewko. W sensie re-, rework drzewka, bo od, ogramy krajem, który też miał drzewko, ale gówniane. Więc jak widzicie, no teraz to wygląda lepiej. No i ten, chyba możemy lecieć w sumie. Załączymy sobie oczywiście wszystkie soundtraczki. W tym odcinku niech polecą jeszcze jakieś te. O, widzicie, i ten, osmańska muza. Support equipmentu nie produkujemy. Boże, pięć, my mamy pięć militarek. Mamy pięć militarek. O Jezu. Czekajcie. To, to proszę wywalić. Jezu. Imperium Osmańskie przed Weltkriegiem. Jeden z największych imperiów w historii. A tak, zaczęliśmy upadać pod koniec osiemnastego wieku i byliśmy chorym człowiekiem, na, chorym człowiekiem Europy na początku wieku dwudziestego. No i że niemożliwość efektywnej industrializacji, zagraniczne wpływy i różne tam problemy, yy, że upadliśmy przed europejskimi potęgami w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym. Niemniej Osmani się, zreformowaliśmy się i pomimo różnych tam problemów z plemionami, jakimiś tam Arabami, wiecie, tam na tym półwyspie i tak dalej, i korup-, korupcją, może skorumpowaną biurokracją, yy, światełko zaczęło świecić. No i na początku, a i yy, promowany przez Mahmuda trzeciego na początku dziewiętnastego wieku i potem, później, później właśnie nazwany tam przez tam młodych Turków, radykalne zmiany zostały wprowadzone w imperium. Yy, posiadanie ziemi zostało zrestrukturyzowane, janczarzy wywaleni, centralna władza ponownie ustanowiona w regionach takich jak Mosul i Al-Hasa i konstytucję mieliśmy, wiecie, konstytucja. No i skupienie na tych reformach było podstawą idei ottomanizmu.
i czegoś takiego jak tej wspólnej tożsamości wszystkich, mm, nacjonalizm osmański, okej, to, to brzmi ciekawie, jeśli dobrze rozumiem. A nie, niestety to nie wystarczyło, no i kiedy właśnie obecny nasz sułtan Abdul Hamid drugi doszedł do władzy, yy, zmiana musi nadejść raz jeszcze. No i pod pretekstem rosyjsko-tureckiej wojny konstytucja została zniesiona, parlament wywalony okre- i było tam radykalna centralizacja władzy pod figurą sułtana kalifa. No i że zagrożony przez tam chrześcijańskie potęgi, sułtan taki pan, a zaczął promować pansla, panislamizm, panslawizm chciałem powiedzieć, osadzony na prestiżu kalifatu. Pomimo tam jakichś sukcesów wśród muzułmań, islamskiej populacji, to tam no takie tam, tam, a, mm, mm, co więcej, absolutne rządy, wielkie niezadowolenie wśród ludu. Okej. I opór przy tej konsolidacji, tam, aha, związek, czekaj, komitet Związku i, pos-, nie, y, Unii i Postępu, czy coś takiego. Pucz w tysiąc dziewięćset ósmym jakiś był. Ottoman Policy long suppressed by Sultan burst into open. Tuziny partii, aha, że wtedy była odwilż i coś takiego. Mhm, mhm, mhm. Pięć lat. Sublime Porte, trzech paszów, interesting. After the Weltkrieg. O, i tu mamy, bo wiecie, bo, bo to właściwie było to, co było w naszej historii, przeczytałem. I potem, wiecie, była Wielka Wojna i w dwudziestym drugim roku sułtan kaput, nie? I Osmanie kaput i powstała Turcja i Ataturk i bla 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 i wiecie tam. A teraz mamy właśnie naszą historię, znaczy ten, tą czas linię, czyli yy, wiecie, już, już inną, alternatywną. No tak, weszliśmy dwudziestego dziewiątego października czternastego roku, yy, bo tam Niemcy nas przekonali, p, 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 p. Ottomanie, a wygraliśmy, odnieśliśmy kilka znaczących zwycięstw we wczesnych latach wojny, tak jak bitwa o Gallipoli, oblężenie Kut, ale musieliśmy się cofnąć, mieliśmy katastrofalną kampanię na Kaukazie przeciwko Rosjanom, no i, na, no i taka, no taką nieudaną w sensie, nie bardzo. No i katastrofa był, dalej się ciągnęła w szesnastym roku, kiedy nam arabska rewolta wybuchła, wspomagana przez, y, połączona z nową brytyjską ofensywą pod dowództwem generała Edmunda Albe, Allenby. No i w tysiąc dziewięćset osiemnastym był jakby ten, no i tak szliśmy i zdewasto... Yy, Aha, zostaliśmy pokonani w Palestynie, masowy odwrót naszych sił, Jerozolima, Damaszek, Aleppo upadły w szybkich... Yy, I tylko kontrowersyjna decyzja dowódcy szóstej Armii, żeby wycofać się do gór Anatolii, powstrzymała reakcję łańcuchową.
Nie rozumiem. Aha, żeby chyba całe wojsko nam się posypało totalnie. Mieliśmy pyrrusowe zwycięstwo blisko Marras, które zatrzymało Allenby'ego w jego pochodzie. I w tym punkcie atmosfera w imperium się drastycznie zmieniła. Osmański rząd zdał sobie sprawę, że zwycięstwo może być, no ale jakim kosztem? No i co więcej, zmiana tam w pałacu, jakiś cup papet, Mehmed piąty odszedł. Aha, czyli poprzedni sułtan, y, zmarło mu się akurat. Mhm, mhm. Czekaj, aha, upadek, widząc opadające imperium na wszystkich frontach. O, czy, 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 czy. Wielki głód w Istambule zmusił do odrzucenia Antyniemieckie i pacyfistyczne protesty mieliśmy. O Jezu, ale był burdel faktycznie. Mm, interesting, dobra. I co było dalej? Upadek Grecji, rosnące ryzyko rewolucji w brytyjskim protektoracie Egiptu spowodowało, że Allenby musiał zmienić swoją strategię i wyc- a no tak, bo tutaj wojna była do dwudziestego pierwszego tak naprawdę, nie do osiemnastego. Wycofał część swoich sił, Francja upadła w, pod koniec dziewiętnastego roku, wojna zbliżała się do końca, na, do jakby wiecie, końcowych stadiów, nie? No i że w kontraście do zachodniego frontu jednakże, gdzie austriackie siły, wiecie, wjechały do Włoch i Niemcy do Francji i Belgium, Osmanie yy, straciliśmy, a no tak, bo właściwie chyba linia frontu wtedy przebiegała gdzieś tu albo gdzieś tu wręcz, nie? Yy, p, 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 p. Tak, tak, tak. Mieliśmy ten i musieliśmy negocjować z Brytyjczykami. Mieliśmy traktat w Kopenhadze, zawieszenie broni później w tym właśnie roku i natychmiastowe wycofanie wszystkich sił Entente z terytoriów centralnych sił. I rozwiązało to kwestię na wschodzie, że tam natychmiastowo, no i że co dalsze tam kłopoty Brytyjczyków w Egipcie, Afganistanie, okupowanym Iraku. Yy. Aha, wykorzystaliśmy to i że musieli się, że musieli się wycofać, tylko Palestyna i yy, Vialet of Basra były pod okupacją Jana Smutsa i Leo Ameriego. No i że ohoho, prawa mniejszości, coś tam, coś tam, Indian Base in Iraq. Aha, w dwudziestym roku zrobiliśmy dwa autonomiczne regiony. Wielka wściekłość Turków i Arabów. Zarówno, nie? Mustrafitate of Jeruzalem zostało stworzone w Palestynie, wzmacniając tam od linii Allenby'ego do Morza Czerwonego. I, ta, i to jest de jure część nas, ale jest zarządzany przez, jest zarządzany przez Międzynarodową Radę yy, składającą się z niemieckiego Imperium, brytyjskiego Imperium, austro-węgierskiego, U S A i Osmanu, i nas w sensie, nie? No i że yy, no to jest strefa zdemilitaryzowana, jak widać, nie możemy tam w ogóle wchodzić.
E, p, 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 interesting. Aha, halo, ale już... O, dobra. Tak, minęła pół odcinka, więc mamy lore. Czyli jest źle. Prawie przegraliśmy wojnę. Dzie- dziękuję, panie Kaiser, że tak głask, głask, głaskamy, głaskamy tutaj. Wiecie, to, to jest ten wybitny człowiek, który nas ocalił. Bo inaczej byśmy się zesrali. Dobra. Y jak to w końcu jest? Updated dynamically. Minus dwadzieścia osiem i pół. Ale czekaj, na koniec miesiąca czy kiedy? Following values calculated per state added empire wide total. Nie, to jest chyba po prostu stabilność naszej, naszej tej domeny. To jest O E H, Osmani. Aha, Osmańska Partia Ludowa. O, to świetnie. Uzbrojona neutralność. O, hmm, fajny duch w sumie. No niestety mamy duży, duży analfabetyzm i jeszcze instytucjonalny islam. Zwiększa to stabilność, ale P P nam zabiera. A to to jest właśnie ta stabil-, stabilność tego, nie? Tak jak mówiłem, to jest ten mechanizm, nie tutaj. Możemy w ogóle zmniejszać autorytet, ale to bez sensu, bo my chcemy, żeby to osmańska prowincja. Tak jak... No wiecie, bo to jest osmańska prowincja, a to nie jest osmańska prowincja, nie? Bo jest okupowana, czyli czekaj. O, a to jest autonomiczny region, to jest ciekawe. A jest naszym korem. Hmm. Ciekawe. Dobra, osmańska ekonomia w trzydziestym szóstym po niesławnej dekadzie. Kiedy o-, kurz opadł w dwudziestym roku i wreszcie tam się skończyła dekada nieustającej wojny. dziesięć lat? No dla nas w sumie tak. E, ekonomia Os-, Imperium Osmańskiego leżała w kawałkach. No, no. Ekonomia na manufakturach. P, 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 Kup Ira, knocked down. <laughs> O, armeńskie ludobójstwo. <laughs> Że co? Przecież ci Armeńczycy sami się zabili. To jest ten antyturecka propaganda. E, czekaj. Doktorzy, inżynierowie, coś tam, coś tam. Wszyscy krytyczne Greek Ottoman citizens as a minor showed how devastating national economy. O Jezu, ale national loss of Anatolian Turkish population. dwadzieścia pięć procent anatolijskich Turków. Jeśli chodzi o przedwojenną populację, tyle spadło. O kurde, to dużo. Sublime Porte, Swift Recovery, Quickly Drafted, pierwszy powojenny gabinet. Tam, tam, tu był priorytet numer jeden, te linie kolejowe, tam te... A właśnie mamy takie długi opta, tylko, bo kiedyś to był duch narodowy, że nam dużo cywilniaczków zabierało, a teraz to nie wiem, gdzie to jest. Ale powinniśmy mieć te historyczne długi Ottoman Public Debt Authority to się nazywało. Właśnie dlatego od tego jest ten akronim. Narodowa, program Narodowej Ekonomii, dokładnie, narodowa ekonomia, narodowa kwarantanna. Jak, jak coś ma napisane w nazwie narodowy, to jest lepsze, nie? No, po prostu. Numer jeden, bla, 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 bla. Wielki plan, ale małe zasoby. Era wzrostu.
W późnych latach dwudziestych plan, o, plany czteroletnie, no proszę. W trzydziestym pierwszym roku niemożliwe się stało narodo, na koalicję nacjonalistów obalona przez liberalną Entente. Entente chyba chodzi o na jakichś tam w naszych partiach, tam się, bo jedenaście partii tam było przy, przed pierwszą wojną nam, po tysiąc dziewięćset ósmym nam wjechało. Czekaj, dwa, cztery, sześć, osiem, no mamy dziesięć, to gdzieś ta jedenasta zniknęła w międzyczasie. A, w połowie lat trzydziestych turecka ekonomia nigdy nie miała się lepiej? Okej. Od Bejrutu do Smyrny, niemniej. Praise the Death, aha, Eternal State, okej. A tak jak mówię, większość odcinka nam minęła na czytaniu eventów, ale to początkowe eventy, nie? Dobra, to dam trochę szybciej, żeby leciało. Yy, tak, zabili Kiereńskiego. Jezu. Korniłow szturmuje Moskwę. O, czy Ro- Rosja kiedykolwiek odpocznie? No to już wiem, w co pójdą. W najlepszego, <laughs> w najlepszego pana, czyli tego Sawinkowa. Najlepszy człowiek. Ale to już było. O, hy- hymn Brazylii sobie posłuchamy. Dobra, nasze... O, mamy tutaj wielbłądzią jednostkę, kurna. Patrzcie, o wielbłądy, ty, fajne, a ja tego, ja nie mam tego D L C, to mod musiał dodać. No to fajne, że dodali to do moda, że nie muszę. O, tu w ogóle nasza flota jest. To jest co? Nasz... Hmm, to jest nasz core, a, a to nie jest nasz core, to jest ciekawe. Fezan jako core, okej. Fezan ma fezan, a to fezan z Europki jest. Taki kraj. A tu ktoś ma kora? No, mają kora. Hedżacz. Very low. A tu stabilność jest ten. A tu nie widzę, ale to jest nasz core. I Egipt też to ma jako core. Dobra, edukacyjna debata w Meclib i Meclibis Mebusan, to chyba nasz parlament się tak nazywa. Walka o umysły i dusze populacji, yy, no, była taka zażarta przez ten kilka dekad i yy, nieustający tam, aha, no, że była cały czas taka, wiecie, modernizacja, wielki tam wysiłki na tym polu były, no i że y, zaczęła się głęboko w, dziewię-, tak w dziewiętnastym wieku się na dobre zaczęła, te reformy, które miały y, dawać postęp w postępie? Nie, nie rozumiem. Y, przez lata, no i no więc wiecie, że tak stopniowo, nie? No i że mm, głównie tworzony, głównie opieko, głównie odpowiadał za to y, ruch sekularystyczny i O H, O H F, nie wiem co to jest, musiałem przegapić, pewnie było napisane. Kontynuowała ten y, konf-, to, mm, ten konflikt poweltkriegowy z pierwszymi tam przygotowaniem kobiet na wyższą edukację i oficjalną pełną koedukacją y, już za kilka lat, promowaną przez sułtana Wahdettina. Niemniej polityka Yy, ta polityka była ciężka do wprowadzenia w pełni, no i miała ciężką opozycję ze strony konserwatywnej ulemmy i dalej miała tam różne, no i dlatego to powiedziałem jakieś różne edukacyjne systemy, które ciężko było scentralizować w jeden. No i osmański system edukacyjny ma trzy główne takie y, rodzaje się dzieli. Jest, pozostaje podzielony pomiędzy Idai i Sultani, czyli reformistyczną szkołę stanowioną przez re-, reformy Tanzimata i y, które mają jeden mm, zjednoczone w jeden taki podstawę programową. Mamy medresy, czyli religijną edukację i także szkoły mniejszościowe promowane przez Millet System, czyli tam jakieś grecku, czy kurdyjskie, czy coś tam, nie? No i że to jest cierniem w boku ministra narodowej edukacji. No i że O F H planuje zjednoczyć wszystkie trzy systemy w jeden, pośrednio pod ministerstwem, żeby, no wiadomo, jedna, żeby promowało to społeczną koegzystencję i było bardziej odpowiadające zwykłemu obywatelowi. No i w ciągu ostatnich kilku lat, od czasu tam pierwszych prób w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym, były tam mhm, zcentralizowanie rządu, rządu w trzydziestym pierwszym i mm, edukacja w Violet Level. A, no i wre-, wreszcie ten, zmiany, zmiany są w powietrzu, okej. A, to tam zaraz będzie, że medresy tam się prują, że jak możecie tam, wiecie, zmieniać. Jezu, ale to będzie długo. Co to jest? Expand Desalination Operation. Yy, aha, czyli robimy te, de, bo wiecie, takie, takie sadzawki i tam, wiecie, woda morska i jest tutaj ciepło, więc paruje, nie? I sól się robi, nie? Wiecie, tak się sól produkuje. Jesteśmy na volunteer only, ale mam dwa i pół procent dzięki temu. A możemy... Aha, sto. Co, jak masz mniej manpowera, to może być... O kurde, ty, to nieźle to dali. Dobra, dawaj na piątkę. Cały odcinek zleciał, ale ledwo miesiąc. Aha, to spotkanie tota-, totalistów. No ale cóż, zawsze początki w Kaiserce takie były, że... E, o, Edwardzik koronowany zarąbiście. Oczywiście my frakcji żadnej nie mamy. O, trzydzieści expa mamy, to ja bym do tej naszej piechoty dodał trochę artylerii. Jak damy jako support, o Jezu, minus dwieście dwadzieścia naprawdę. Dobra. E, Medresy walczą przy, z tym przeciwko O, O H F. Petycja podpisana przez, y, trzystu tam ulema z całego imperium na biurko Wielkiego Wezyra na początku tego tygodnia. I że ten, y, akt koedukacyjny i un-, i zjed-, i unifikacyjny, mm, jest właśnie takim tym, no, żeby to wywalić i że to jest gówno, nie? I ten.
Okay, social conservative. Benefits. Mm. Aha, ale nie ma zjednoczonej opozycji naprzeciwko temu aktowi w całym tym Ulema. Aha, czyli że tych tam trzystu podpisało, ale ten... Ale... O, Afganistan wypowiedział. <laughs> Wybrali Girdlocka, czekaj. Jak wybrali Girdlocka, to... Yy... Dobra, nieważne. To za chwilę. Piąta wojna angielsko-afgańska. Kogo obchodzi Afganistan? Głosowanie nad edukacyjnym dekretem. Kontrowersyjny ten akt, tam Izba Reprezentantów. A, bo to Meclisi Mebusan to jest Izba Reprezentantów, dobra. Czyli nasz taki parlament. No i w tym parlamencie to zaprezentowali. P, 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 p. Jezu, nie chce mi się tego czytać. Tak, prawo przechodzi, czy prawo nie przechodzi? Oczywiście, że prawo przechodzi. Dobra, to... Bo, o nie, czarny murzyn. Nie, mein Gott, mein Gott, dobrze, dobrze powiedziane. Komisja ten, czy Penal Code? Oczy-, oczywiście ta, Komisja Sprawiedliwości Społecznej, wiadomo, sprawiedliwość społeczna musi być. Wielki wizjer mówi międzynarodowy, przemawia do międzynarodowej prasy. Przemawia do tam, aha, różnych tam dziennikarzy z Konstantynopola, jak i międzynarodowych gazet, że było tam sukces głosowania i rozszerzenie tam ministerstwa i decyzja podjęta przez osmański parlament dzisiaj jest tym, czego naród chce, naturalnie i oczywiście, coś w tym stylu, no i że nie, nie jest to wcale tam nic jakiegoś nadzwyczajnego. No i pokazuje stos listów, które otrzymał od intelektualistów całego imperium i Pasza raz jeszcze tam pokazał międzynarodowej prasie, że ludzie stoją za nim i że ten, no i wielki sukces dla osmańskiego narodu, jej, i mamy stabilność większą. Nasz war support trochę zniknął. Nie, to ja nie wiem, updated dynamiki to ja nie wiem o co, o co chodzi z tymi... A i podobno tu jakieś depresyjne eventy są w tej, w, w tym Osmanie. Dobra, Antun Sach publikuje Genezę Narodów. Dziennikarz z Bejrutu yy, wywołał jakiś taki szok w Surię Vialet, nie wiem co to znaczy, ze swoim romantycznym patrzeniem na większą, wielką Syrię wolną od osmańskich rządów i wziął inspirację ze starożytnego asyryjskiego imperium i powrócił do Fertile Crescent of Old, coś tam chwali naród rozprzestrzeniający się od kanału Sueskiego na południe i tam do gór Tarsus na północy, od Kuwejtu na wschodzie do Cypru na zachodzie. No i aha, czyli taka wielka Syria, która by gdzieś tak sięgała. No może z tym Jabal Shamarem też. Yy.
Hmm, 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 hmm. No i że pomimo, no i że ten właśnie, że przetrwał ten naród, takie wielkie tam ilości różnych etnicznych i religijnych tam zawieruch, czy tam, że dla, dla wielu, w sensie, że to są bajki. I człowiek nie ma, nie ma, nie jest jakby, nie, czekaj, ten gość nie, no nie tylko, aha, że on nie tylko się inspiruje kemalistycznymi ideami i sekularystycznym państwem, ale także syndykalistycznymi, syndykalistyczną władzą. On to niebezpieczny człowiek. No i że ze skupieniem na, on się skupia na o zniesieniu feudalizmu. No wiadomo, że feudalizm jest najlepszy. Nacjonalizacji najważniejszych dziedzin ekonomii, przymusowej edukacji i uniwersalnej służbie zdrowia, usługach medycznych raczej. Mimo że jego popularność wśród syryjskiego ludu jest raczej, syryjskiego narodu jest raczej niska, to zarządca Bejrutu rozkazał aresztować go, go aresztować, no i został uwięziony za zdradę przeciwko państwu i yy, robienie rewolucyjnych aktywności, niepokojące wieści. O nie, w Bejrucie nam niepokoje rosną. No i tym akcentem zakończymy ten odcinek. Wiem, że się niewiele w sumie wydarzyło, ale dowiedzieliśmy się dużo rzeczy o lore. Wiemy, że jesteśmy w bardzo głębokiej dupie. Tak, nie będę tego ukrywał, ale, ale jest światełko w tunelu i jesteśmy w stanie się zreformować, mam nadzieję. A ja między odcinkami flotę ogarnę i lotnictwo, także to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!